Cześć! Zapraszam na finansowe podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku rodziny dwa plus dwa żyjącej pod Warszawą. W tym filmie pokażę Wam na naszym konkretnym przykładzie, jakie w minionym roku mieliśmy dochody, jakie ponieśliśmy koszty oraz ile finalnie udało nam się zaoszczędzić. Omówię nasze wydatki w głównych kategoriach, takich jak jedzenie, dzieci, mieszkanie, zdrowie czy samochód. A pod koniec dowiecie się o naszych planach na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Zapraszam. Dla osób, które mnie jeszcze nie znają, krótki kontekst. Jesteśmy klasyczną rodziną dwa plus dwa. Mamy dwóch synów w wieku dwóch i czterech lat, no i mieszkamy pod Warszawą. Ja zawodowo pracuję jako project manager w obszarze finansów i S A P-a, a moja żona obecnie jest na urlopie wychowawczym i zajmuje się domem i dziećmi. To, co zaraz zobaczycie, to realne koszty naszego życia. Bez koloryzowania i jak zwykle w stu procentach transparentnie. Zacznijmy od strony przychodowej. Przez lata nasz budżet opierał się na dwóch pensjach, co dawało ogromny komfort psychiczny, ale w dwa tysiące dwudziestym piątym roku było inaczej. Moja żona w styczniu wzięła ostatnią wypłatę, a potem przeszła na urlop wychowawczy. Więc przez jedenaście miesięcy żyliśmy z jednej pensji i z dodatków socjalnych, czyli osiemset plus oraz rodzinnego kapitału opiekuńczego. Moja pensja to było nasze główne źródło dochodów. Dobra, to teraz przejdźmy do tego, jak to wyglądało w liczbach. Nasz łączny dochód wyniósł dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy złote, a średnio miesięcznie dwadzieścia dwa tysiące dwieście trzydzieści złotych. Rozbijmy to na czynniki pierwsze. Moja podstawa sto osiemdziesiąt cztery tysiące siedemset złotych. Moja roczna premia to z kolei czterdzieści dwa tysiące sześćset złotych. Jak co roku moja roczna premia robi robotę, bo jest to od mniej więcej piętnastu do trzydziestu procent mojego rocznego wynagrodzenia. Także jest na co czekać w okolicy kwietnia i maja. Kolejna pozycja to dochód żony. I można powiedzieć zaledwie siedem tysięcy sześćset złotych. Czyli w zasadzie, tak jak mówiłem, ostatnia normalna wypłata w styczniu plus końcówka grudnia, kiedy żona dostała zaległą premię świąteczną i wczasy pod gruszą. Po stronie przychodów dochodzą jeszcze wydatki socjalne. osiemset plus, które pobieraliśmy na dwójkę dzieci przez cały rok, oraz R K O, rodzinny kapitał opiekuńczy, czyli tysiąc złotych co miesiąc, które skończyło się we wrześniu. Łącznie z tych źródeł wpadło ponad dwadzieścia osiem tysięcy. Gdy zestawimy dochody z dwa tysiące dwudziestego piątego roku z rokiem poprzednim, to widać spadki. Nasze dochody spadły rok do roku aż o pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. To jest ogromna kwota, ale powody są tutaj dwa. Po pierwsze, brak pensji żony. Po drugie, rok temu mieliśmy ogromny zwrot podatku za wspólne rozliczenie, który dodatkowo podbił jeszcze nasze finanse po stronie dochodów. W tym roku tego bonusu z tytułu podatków zabrakło. Efekt? Tak z grubsza licząc, to mieliśmy każdego miesiąca tak średnio o cztery i pół tysiąca złotych, mniej niż rok wcześniej. No sporo.
Tak więc tak wyglądały u nas dochody w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Nie możemy narzekać, bo nawet bez jednej pensji mogliśmy żyć dosyć spokojnie i mimo wszystko nadal sporo wydawać. O czym za chwilę. Zanim jednak przejdziemy do szczegółowego opisu naszych kosztów. Mała reklama. Często w komentarzach dostaję pytanie dotyczące tego, jak śledzę swoje finanse i skąd mam tak dokładne zestawienia. Wszystko ogarniam za pomocą mojego autorskiego arkusza budżetowego, który stworzyłem w zasadzie dla siebie i korzystam z niego już od dwa tysiące osiemnastego roku. Sam arkusz jest prosty i intuicyjny, a samo wypełnianie pliku zajmuje mi około trzydziestu minut w miesiącu. Docelowo Wam też wystarczy pół godziny, żeby wiedzieć, gdzie rozchodzi się Wasza kasa, a nie zgadywać. Pewnie wielu z Was obiecało sobie zacząć ogarnianie finansów od nowego roku, tak więc nie widzę lepszego pomysłu niż wykorzystanie w tym celu sprawdzonego narzędzia. Teraz z okazji początku roku uruchomiłem specjalną promocję na ten arkusz. Link do arkusza i dalszych szczegółów znajdziesz w opisie filmu. Promocja jest ograniczona czasowo, więc sprawdź to teraz, a my wracamy do raportu. Dobra, to przechodzimy teraz do wydatków. Łączne wydatki naszej rodziny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wyniosły sto siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Średnio wydawaliśmy czternaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt pięć złotych miesięcznie. Czy to dużo? Oczywiście wszystko zależy. Dla jednych będą to niskie koszty, a drudzy pomyślą, jak można wydawać tyle hajsu. Dla nas są to po prostu koszty konieczne dla godnego życia. Bez odmawiania sobie wszystkiego, ale też bez szastania kasą na prawo i lewo. Co do zasady nie ograniczamy się z wydatkami, ale nie powiem, że kupujemy co nam się tylko podoba i spełniamy wszystkie zachcianki. Staramy się podchodzić do wydatków z głową i tam, gdzie uważamy, że warto wydać więcej i ma to sens, to po prostu tak robimy. Struktura naszych wydatków jest bardzo stabilna. Niezmiennie rządzi wielka czwórka. Mieszkanie, jedzenie, dzieci i zdrowie. Te cztery filary stanowiły łącznie sześćdziesiąt sześć procent wszystkich naszych kosztów. To pokazuje jedną smutną prawdę o finansach osobistych w Polsce. Większość naszych zarobków idzie na zaspokojenie podstawowych potrzeb, a nie na zachcianki. Skoro w naszym przypadku jest to ponad sześćdziesiąt procent, a nie zarabiamy źle, to co w przypadku innych rodzin, które nie mają tyle kasy? Wtedy ten procent wydatków na kilka głównych pozycji jest jeszcze większy. Dobra, to teraz wejdźmy w szczegóły poszczególnych kategorii, bo tam kryją się najciekawsze historie. Na początek jedzenie. W tej kategorii wydaliśmy prawie trzydzieści cztery tysiące złotych. Średnio dwa tysiące osiemset trzydzieści dziewięć złotych miesięcznie. Rok do roku to wzrost o prawie sześćset złotych miesięcznie. Sporo. Skąd ten skok? Często słyszę w mediach, że inflacja spada, że ceny się stabilizują. Cóż, mój Excel mówi co innego.
Koszyk zakupowy jest droższy, ale to tylko jedna strona równania. W naszym przypadku to nie tylko wina cen. Dzieci rosną. Młodszy syn w zeszłym roku był karmiony piersią. Teraz je prawie tyle co starszy brat. A że obaj są w fazie wzrostu, to lodówka pustoszeje w tempie ekspresowym. Do tego w sezonie letnim dużo częściej odwiedzaliśmy piekarnie, cukiernie czy lodziarnie. Każdy spacer to lody dla trzech lub czterech osób. I nagle z konta znika od dwudziestu do trzydziestu złotych. Pomnożyć to przez kilka takich spacerów w miesiącu. I robi się suma. Oczywiście, że tego nie żałuję, sam chętnie biorę dwie gałki i idę dalej. Po prostu tłumaczę Wam, skąd ten wzrost wydatków na jedzenie. Kolejna kategoria mieszkanie. trzydzieści osiem tysięcy sześćset złotych rocznie, średnio trzy tysiące dwieście złotych miesięcznie. Czynsz poszedł w górę o stówkę. Doszły także dopłaty za media. Standard. Ale jak pewnie większość z Was wie, jesteśmy w trakcie budowy domu. A w zasadzie to na etapie projektowania. Mieszkamy w mieszkaniu, które jest ok, cena jest akceptowalna, ale docelowo taki był plan, że ten wynajem to tylko na chwilę. Na wiosnę planujemy zrobić płytę fundamentową. To oznacza, że w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, oprócz moich standardowych raportów, będę Wam pokazywał również, ile kosztuje budowa naszego domu. Oczywiście jak zwykle w stu procentach transparentnie i z wyliczeniem co do złotówki. Jeśli planujecie budowę lub po prostu jesteście ciekawi, ile to kosztuje, to zachęcam do subskrybowania. No dobra, przed nami teraz kolejne top kategorie. Zdrowie oraz dzieci. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku na zdrowie wydaliśmy siedemnaście tysięcy czterysta złotych. Wzrost o ponad dwieście złotych miesięcznie. Główny powód? W tym roku moja żona regularnie kilka razy w miesiącu miała wizyty lekarskie u specjalisty poza naszym abonamentem oraz przeszła także dosyć kosztowne leczenie dentystyczne pod mikroskopem. Do tego doszły standardowe pozycje, czyli leki, suplementy czy badania lekarskie. Opieka zdrowotna w Polsce niestety sporo kosztuje. Jeśli chcesz się leczyć szybko i skutecznie, musisz płacić. Smutne, ale prawdziwe. Kolejna kategoria to dzieci. Jeśli chodzi o wydatki na dzieci, to poszło prawie dwadzieścia osiem tysięcy złotych za cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Średnio dwa tysiące trzysta złotych na miesiąc. To więcej o pięćset złotych miesięcznie niż rok temu. Na co to idzie? Ponad piętnaście tysięcy z tej kwoty to zajęcia dodatkowe starszego syna. I nie, nie chodzi o jakieś fanaberie, tylko syn chodził na fizjoterapię i integrację sensoryczną. To są zajęcia wspomagające rozwój, na które chodziliśmy praktycznie przez cały rok. Widzimy, że te zajęcia dały pozytywny efekt i były to bardzo dobrze wydane pieniądze. Kolejnym dużym kosztem są ubrania. W tamtym roku młodszy syn jeszcze nie chodził, więc wydatki związane z butami odpadały. W tym roku natomiast za buty płacimy już podwójnie. A że są one dosyć drogie, to niestety ma to też swoje odzwierciedlenie w wydatkach w tej kategorii.
Jeśli chodzi o kategorię dzieci, to od razu dwie istotne informacje. Pierwsza to ta, że w tej kategorii wydatków kompletnie się nie ograniczamy i nie oszczędzamy. Jeśli tylko widzimy, że jakiś wydatek ma sens lub dzieci coś chciałyby dostać, to po prostu to kupujemy lub planujemy kupić. Ale oczywiście do wszystkich wydatków podchodzimy z głową i rozsądkiem. Druga informacja to taka, że dzieci są dla nas bezcenne, a to, że liczymy, ile wydajemy, to po prostu nic innego jak efekt uboczny całościowego śledzenia finansów w domu. Teraz kategoria, która zawsze wywołuje burzę w komentarzach. Samochód. Wydaliśmy na utrzymanie auta siedem tysięcy sześćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Średnio sześćset sześćdziesiąt sześć złotych miesięcznie. I to jest spadek o jedną trzecią względem zeszłego roku. Zaraz usłyszę głosy, niemożliwe, za tyle to się roweru nie utrzyma. A jednak. Pozwólcie, że wyjaśnię ten fenomen. Po pierwsze, mamy auto z instalacją L P G. To drastycznie obniża koszty paliwa. Po drugie, pracuję zdalnie. Moja żona była w domu z dziećmi. Samochód służy nam do jazdy wokół komina. Zakupy, przedszkole, lekarz. Nie robimy tysięcy kilometrów miesięcznie. Po trzecie, ubezpieczenie to tylko sześćset złotych rocznie. Mamy pełne zniżki. Po czwarte, w tym roku auto się nie psuło. Wymieniliśmy tylko klocki, oleje i filtry. Rok temu robiliśmy drogą naprawę maglownicy, co zawyżyło statystyki. W tym roku spokój. Tak więc da się jeździć tanio pod warunkiem, że nie traktujesz auta jako przedłużenia ego, tylko jako narzędzie do przemieszczania się z punktu A do B. Teraz podróże. Koszty to dziesięć i pół tysiąca złotych. Byliśmy w Barcelonie. Byliśmy w Tatrach słowackich i polskich. Były Mazury. Uważam, że to bardzo rozsądna kwota jak na czteroosobową rodzinę. Nie szastamy kasą na hotele pięciogwiazdkowe, wolimy apartamenty, Airbnb i własne wyżywienie. Wzrost kosztów w tej kategorii wynika z tego, że po prostu więcej jeździliśmy. Rok wcześniej, z niemowlakiem, byliśmy bardziej uziemieni. Na koniec porozmawiajmy o tym, co boli najbardziej. Podatki. Musieliśmy dopłacić fiskusowi prawie dziewiętnaście tysięcy złotych. To efekt zbiegu różnych okoliczności podatkowych z poprzedniego roku. Ta kwota to w zasadzie zaległy podatek, który po prostu przelaliśmy do urzędu skarbowego. Bolało. Jak to się wszystko spina na koniec? Przychody dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy. Koszty sto siedemdziesiąt osiem tysięcy. Zostało nam w kieszeni osiemdziesiąt osiem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt sześć złotych. Daje to stopę oszczędności na poziomie trzydziestu trzech i dwóch dziesiątych procent.
Porównując to do roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, gdzie oszczędzaliśmy pięćdziesiąt cztery procent, to wygląda na regres. Oszczędziliśmy o osiemdziesiąt cztery tysiące mniej niż rok temu. Ale czy jestem zły? Czy jestem rozczarowany? Absolutnie nie. Biorąc pod uwagę, że żyliśmy z jednej pensji, że koszty życia, szczególnie jedzenia i usług, drastycznie wzrosły i że inwestowaliśmy w zdrowie i rozwój dzieci, uważam, że odkładanie średnio siedem tysięcy trzysta złotych miesięcznie to gigantyczny sukces. To są pieniądze, które budują naszą niezależność, które pójdą w fundamenty naszego nowego domu. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty zamykamy więc z podniesioną głową. Przetrwaliśmy okres jednej pensji. W styczniu moja żona wróciła do pracy. Rok dwa tysiące dwudziesty szósty zaczynamy więc znowu na dwa silniki. Dochody wzrosną. Ale wydatki też, bo ruszamy z budową. Jestem bardzo ciekawy, jak wyglądał wasz rok finansowy. Czy też zauważyliście ten skok cen w spożywczaku? Ile kosztuje was utrzymanie samochodu? Dajcie znać w komentarzach. Czytam wszystkie i staram się odpisywać. I pamiętajcie o mojej promocji. Jeśli chcecie mieć taką jasność w finansach, jak ja, kliknijcie w link w opisie i zgarnijcie mój arkusz budżetowy w niższej cenie. To najlepsza inwestycja na start roku. Dzięki, że byliście ze mną przez te wszystkie miesiące. Trzymajcie się, dbajcie o swoje portfele i do zobaczenia w kolejnym raporcie. Cześć!